Ale Yszar to jest paruwa, zgłoszę go, nie? Jaki to jest ham. No ale
No ładnie, Marian.
Formula one A W S Grand Prix du Canada dwa tysiące dwadzieścia dwa.
ciasno.
O Jezus.
Ciaśniutko.
Nie pamiętam, ale na pewno dwadzieścia pięć okrążeń powinieneś zrobić.
Oj, to... Oj. O! Rzeczywiście. To chyba większość na hardach widzę.
Zależy, jakie ciśnienia jeszcze ustawisz.
Stawka jest na hardach. Powiem wam, że zaraz stawka jest na hardach.
Domyślam się, jak będzie safety car, to zjeżdżasz medy i do mety, a mety tu lubią się trzymać nieźle.
Good luck. Wow, jakie dymy.
No dwóch poleciało. Trzech poleciało.
M X L-ka mnie zamknął, więc pozdrawiam.
Był takiego dive'a, chłopie.
Ja zrobiłem taką obronę Częstochowy przed Kazbaksem.
Wy się lubicie.
Ja co drugi zakręt jestem dajwowany tutaj.
Bo wypychaliśmy się trochę.
Kazbak
O, już ma trzy
Wiesz, Halski zrobił takiego...
trójka!
sekundy. Ale to przeze mnie. Coś box.
Kazbak już box.
Na medach to jadą.
A Kazbak z medu.
Nie no, z, z medów.
Ja mam jeszcze fajny stan, trzydzieści procent tych oponek.
Ja też zrobię coś popierdzielonego.
Fresh.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
To jest dobry deal w sumie, Ryszard podciąga. Jest git.
Okay, one stop to go, just one stop left in this strategy.
Kazbach strasznie goni.
Ty!
No chyba
Okay, we've been an
S C!
Rozwalone.
żartujecie.
Rzecz.
Nie no.
Ja, haha, dobrze.
Czemu...
Ale szczęście.
so far no plans for a safety car.
Lapa później nie zjechałem, ty.
Serio?
No i świetnie.
Ale specjalnie na medy
Ja pierdzielę.
Ale Pixel teraz F.
zjechałem, żeby powycinać pociąg, co nie?
Nie, no i to i tak bym nic z tym nie zrobił skrzydłem. To się nie da. Na każdym zakręcie ci dupę rzucało.
Ja specjalnie zjechałem szybciej, żeby powalczyć z kimkolwiek jeszcze na tym torze.
Tak się nie dało. Wiesz co? Ci powiem, że gdyby było ostatnie kółko, to jeszcze, ale tak jeszcze za mało sobie jest wycofanej, żeby coś próbować w ogóle osiągnąć.
Ja pierdzielę.
No i...
Nie wiem, czy teraz zjeżdżać do boksu na medy, czy zostać na harda.
Masz świeże to...
Ja właśnie zastanawiam się, czy świeże założyć, czy zostać na tych, co mam, bo mam dziesięć procent już.
O, F Miryż dla ciebie.
Dobra, zjeżdżam na medy. Jeszcze piątkę dostałem! Jaki młotek!
Yeah.
Ojej.
Ja pierdzielę, nie, co ja zrobiłem?
Kacbak spitował czy nie?
Drive, drive-thru dostał y, Shard.
Through there, mate. We're delighted with that.
Ale amator, nie mogę.
O, Kacbaks, Kacbaks bez boksu.
Co ja zrobiłem?
Został, no.
Ta.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ryszard dostał drive-thru.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Ciekawe.
Pięknie.
Tak sobie wyścig zniszczyć, ja pierdzielę.
Ty no ten Ryszardek to chyba naprawdę coś ma z głową, nie tak?
Się słyszy, jak coś tam się
No tak.
Bez kitu.
odwala z tyłu.
Ohoho! Oho!
On cię
A,
Dobrze, dobrze.
rozwalił?
a ma daje drive-thru?
On cię rozwalił?
Nie, schamował, wiesz, i to do zera praktycznie, nie wiem, co on odwalił.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, co on chciał zrobić.
Nie ma drive-thru jeszcze? Ma drive-thru? P K ma?
Ma, ma, ma.
No właśnie, on jeszcze tak będzie splitował, nie?
Gap to your teammate ahead is two point eight seconds. Green flag.
Kurde, jeszcze nie odogrzane te opony.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy. Come on.
Marian sześć.
A Cylsik odjeżdża. Powinno.
A. No mnie Marian blokuje, ja nie mogę pojechać w ogóle. Tylsik trzy.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
No teraz bym się nie obraził, jakby jeszcze jeden S C wyjechał.
Ja też.
No ja w sumie też. Hmm.
Ej, tak praktycznie jestem w najlepszej sytuacji, jakby wyjechał.
No. Człowieku! Co ty odwalasz?
To?
No Zezowski, ty. Zamyka, kasuje, wszystko robi.
Twarda szkoła.
Myślałem, że z Kacbaksem będę miał większy problem, a nie z nim.
Ale Sylczyk jest szybki.
A co zrobię?
No jest.
Żeś odkrył, chłopie, galaktykę.
You're right. Weź chłopie teraz mnie zaskoczył.
Tragedia. Teraz złapałem do niego z pięćdziesiąt tysięcy, to się odpalił, już mi na dwie dychy uciekł. Kolejne.
Widzisz, on ma się pod kontrolą. To on się sobą bawi, a nie ty z nim.
No, no lepszy kierowca, no. Tyle.
No, poważne fakty. Fakt, ale czy fakty?
<laughs>
Mocne słowa.
Dirtier jest tak paskudny.
Mam?
Dirtier jest paskudny.
No na tym torze jest jeden z najgorszych. Bo się ciężko wstrzelić w te szykany.
Kurde, ale jak na Kanadę to mega spokojny wyścig w ogóle.
Spodziewałem się dymów.
Ja tak samo właśnie.
Popełniłem błąd, jak zwykle wyścig się już nie poszczęści.
No Zezowski dwadzieścia jeden już.
Ciekawe, czy dojedzie do mety przed desku.
Is three point three seconds.
Rekordzista.
Mówię, może nie dojechać sobie.
No.
Oto
Dobrze, chłopak robi.
Kazbak się obrócił.
odpierdoli.
Kazbak się wywalił.
Two laps of fuel remaining now.
O.
No i kurde, moja kara mi psuje.
A ja sobie cały wyścig tymi boksami zepsułem.
Gap to the car in front is two point four seconds.
Masakra. Raczej bardziej tą piątką.
W moim przypadku może ta jazda w końcu mi coś da.
Alkohol się obrócił.
Gdybym nie miał piątki, to stary teraz...
No, chyba P siedem. Chyba będzie P siedem w moim przypadku właśnie. Z Myselka już potem nie walczyłem, bo nie ma sensu to.
Dobra, koniec.
Brawo, Celsius.
No, Cylsix, kurde, wykorzystał mega dobrze to.
Kurde, bez przygotowania jechać siódme miejsce. Ale bez kar.
Kamil Pająk, trzeci.
Ale bez kar.
Szkoda mi, szkoda mi tej trójki jednej. Ale trudno.
P siedem.